Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z S G. Dzisiaj po raz kolejny zagramy sobie na którychś arenach i ten odcinek będzie bardziej poradnikiem niż samą grą, e, ponieważ ktoś tam napisał w komentarzach, że chce się nauczyć grać, także spróbujemy pomóc wam e, mniej więcej ogarnąć taktykę, jak w łatwy sposób właśnie wygrać S G. Przynajmniej mam nadzieję, że uda mi się wygrać. E, no bo ktoś prosił, żebym powiedział, jak się bije i tak dalej. Bić się za bardzo nie umiem, ale umiem przemyśleć to, jak odpowiednie e, zachowania mogą wpłynąć na wygranie naszej rozgrywki. Także co, zaraz zaczynamy e, i lecimy do przodu. Co do skina jeszcze nie umiem się zdecydować, czy bierzemy tego, czy innego. O, tu jakaś potka, żarcie, dobra, zawsze spoko. E, I lecimy gdziekolwiek, szczerze mówiąc, bo ja tutaj skrzynek nie znam. E, no to polecimy sobie może tędy, tam wiem, że jest coś w tej skrzynce, znaczy tutaj gdzieś chyba było. Dobra, no nieważne, polecimy do jakichś domków, albo nie, przebiegniemy tam, tam jeszcze nigdy nie byłem. E, zobaczymy, co tam takiego jest. Szczerze mówiąc, bardzo rzadko gram na tej arenie i wywalimy te potki, bo o, skrzyneczka i hełmik, ale hełmik już mamy chyba, to to wywalimy, to wywalimy. E, żarcie jest, czy tu, czy tu jeszcze są jakieś skrzyneczki, nie wiem. Nie wiem, czy ktoś nas goni, wydaje mi się, że tak, dobra. To jak dostaniemy jakieś E Q, on nawet w czymś w nas wrzuca. Gdy dostaniemy jakieś E Q, to od razu to założymy i zabijemy go jak najszybciej. Ja to żarcie wywalę, bo skoro i tak go zaraz złapiemy, to e, dlaczego by nie? Dobra, zobaczymy, co tutaj jest w tej skrzynce. Syf. Okej, mamy już E Q, zaraz będziemy go klepać. Czy on poleciał z nami? Mam nadzieję, że tak, poleciał, dobra. Czyli co, chłopie, giniesz. Oj. Coś przylagowało, nie wiem, czy to jest moja wina, czy serwera, ale w każdym razie on już nie żyje. Jak widzicie, mam nową klasę, on też miał jakąś ciekawą klasę, bo widzę, że ma łuk strzały. E, żarcie odzyskaliśmy, tutaj nic ciekawego nie ma, także zaraz sobie gdzieś pobiegniemy. No i co? I przede wszystkim właśnie było e, ważne to, żeby wyczekać tego przeciwnika. I zaraz udamy się do następnego. Jeśli widzicie, jak dwóch gości się bije, to poczekajcie chwilę, aż stracą obaj H P. E, Wtedy łatwiej będzie wam ich zabić. Dobra, czy coś jest w tym domku? Jest jakaś skrzyneczka, e, nic cennego nie ma, także lecimy jeszcze na górę zobaczyć. Chyba tam widziałem skrzynkę, nie wydawało mi się. E, no to co, lecimy jeszcze na ostatnie piętro chyba. Ostatnie? Tak, ostatnie. Tu powinna być skrzynka i jest. I mamy dużo żelaza. E, na spawnie, z tego co pamiętam, był, mm, był, był, był crafting, także jeśli polecimy na spawna, e, to jesteśmy w stanie skraftować sobie żelazny miecz, który jest o pół serduszka lepszy niż aktualny. Ktoś nam napisał na S G. Znaczy w komentarzach do filmu z S G, także dzięki za info. Będę już wiedział. Wiem, że mnie trochę cofa i to jest spowodowane moją klasą, ponieważ on ma minus dziesięć speeda. No ale cóż, jeszcze nie dość, że cofa, to jeszcze laguje. Oj, no nie wiem, chcę wam ten odcinek nagrać jako tako szybko, żebyście coś mieli na jutro.
e, bo wiem, że mnie część z was prosiła, żeby jednak wrzucić odcinek poradnik, jak się bić. Nawet proponowaliście, z kim go nagrać, aczkolwiek e, nie nagram z nim. Dobra, zobaczymy, czy w tym domku jest crafting, bo czasem pisaliście mi na live'ach, że w niektórych domkach są craftingi, e, choć niekoniecznie na tej mapie, bo nie czytałem. E, inaczej, nie grałem na tej mapie na live'ach. O, i mamy całkiem spoczko E Q. Zaraz sobie założymy. E, no i coś, zostaną nam tylko buty jakieś do skraftowania. Widzę, że większość domków wygląda mniej więcej tak samo. E, są dosyć proste, ale nie jakoś e, strasznie proste i ten skrzynki łatwo znaleźć, także jest w porządku. E, nie trzeba się jakoś zbytnio namęczyć. I widzimy, że dużo osób się bije. E, my niestety takiej sposobności nie mamy, aczkolwiek zdobywamy na tyle dobre E Q, e, że jakakolwiek walka jest niepotrzebna. Na live uzbierałem na tą nową klasę, teraz także mamy już zenchantowany na Sharpness jeden mieczyk i zbrojkę też bodajże na Protection jeden, jest w porządku. Widzę, że ktoś sobie tam sojusz bierze, co jest niedobre, bo w dwóch się kiepsko, kiepsko klepie. E, no ale cóż, zaraz damy sobie radę. Widzę, że ktoś tutaj jest, ale nie będziemy tam jakoś skakać. Wow, strasznie tu wysoko. Trochę niefajnie. No, tu sobie piszą, że ej, sojusz, sojusz, nie, bo mnie zabijesz. Nie no, na serio sojusz. A jak na serio, to w porządku. Dobra, zejdziemy sobie niżej. Szkoda, że musimy chyba zejść na sam dół, z tego co się orientuję. Eee, oj, cofa mnie nawet jak zjeżdżam. No, no to już są wyższe poziomy cofania mnie. E, czekajcie, czy tutaj damy radę jakoś przejść? E, powinniśmy dać. Czekajcie, przeskoczymy sobie o tutaj. I, i a, wy, rozwalę to, bo nie wiem, czy to by mi nie przeszkodziło czasem w parkurze. Dobra, udało się przeskoczyć. E, ale tędy musimy chyba przejść o tutaj. Tak mi się wydaje. Aha, no dobra. E, tutaj pewnie ktoś już był, także nie będziemy się wracać. To jest raczej sam początek mapy. Widzę pewnego gościa i zaraz się z nim będziemy bić. Nie. Nie chcę sojuszu. Ale strzelać z tobą też nie chcę, bo jestem kiepski w strzelaniu. A on widać ewidentnie umie w nas trafić. Dobra, polecimy sobie na spawna. On sobie tutaj będzie strzelać, ale z średnim skutkiem, tak sądzę. E, mam nadzieję, że mnie zacznie zaraz gonić, ale to jeszcze... O, patrzcie, jaki ziomek. Zaraz, a nie uda mi się go zajść od pleców, więc do niego postrzelamy przynajmniej. What the fuck? Ktoś z tyłu! A, sojusz, pieprzony sojusz. No i właśnie tak to jest, jak się... Aj, walczy z sojuszem. No dobra, nie spodziewałem się tego. Nie udało nam się nic skraftować, ale za to jesteśmy już na innej arenie. I mam nadzieję, że tutaj się trochę lepiej spisze i kogoś zabijemy, bo tamta była raczej kiepska. O, udało nam się od razu zeskoczyć tutaj, także w porządku. E, na początku nie dostajecie żadnych, e, żadnych obrażeń, co jest dosyć ciekawą rzeczą. Otwieraj się, skrzyneczko. E, dość dobrą rzeczą, że po prostu najpierw zeskakujecie na to, a nie wskakujecie do wody, e, bo po prostu tracicie cenny czas No i patrzcie, znowu mnie cofa. Coś mi się tutaj nie podoba, coś laguje ten e, serwer. Nie wiem, czy muszę co jakiś czas zwalniać, czy nie. No bo po prostu nie chcę się cofać co chwilę, to nie jest za e, fajne na pewno oglądać, jak ktoś jest ciągle cofany i to jest wina serwera, nie moja. No i patrzcie, i znowu mnie cofnęło. O, i widzę, że chyba jest kolejny jakiś sojusz, skoro jeden ziomek pisze, ej, gdzie ty, to raczej się z kimś tutaj ugadał. Za dziesięć sekund dostaniemy nasze E Q, chyba? Tak, dokładnie, już nam się pojawił napis i dopiero wtedy możemy się zacząć bić. Także ja już jakiegoś ziomka tutaj widzę. E, najlepiej się może skitrać, po prostu przeczekać te, e, ten czas, kiedy dostaniemy te E Q, właśnie o teraz. I teraz możemy się klepać, tylko pytanie, gdzie on się schował? No bo chyba go tutaj w domku nie ma, nie, jest za tym całym budynkiem. Dobra, trochę go sklepaliśmy, ale to i tak dosyć słabo, bo, e, bo czekajcie, ktoś jest chyba tutaj gdzieś. Zaraz tam wbijemy jeszcze raz. E, bo zostało mu siedem H P, czyli w sumie był na jednego strzała. No ale to nic. Zaraz kogoś tu wynajdziemy. Chyba jest w środku. Ale nie jestem pewny, głowy sobie nie dam uciąć, a w takich miejscach się źle kogoś szuka. E, bo łatwo może nas złapać i zabić. Dobra, weźmiemy sobie to tak, te patyki, które już i tak tutaj nam się nie przydadzą. O, i widzę jakiegoś typa jest na górze. Czy tam się da jakoś wbić? Mam nadzieję, że tak i że zaraz tam wbijemy. Chyba że nie. Chyba że zeskoczył. Dobra, jak zeskoczył, to musimy się wrócić. Oj kurde, Ewi, nie ogarniasz za bardzo tej mapy. Bo on chyba idzie do nas nawet z tego co widzę. Idzie do nas? Zaraz się przekonamy. Bo tutaj pewnie na shifcie idzie. Ja bym też tak szedł. Zaraz, o jest, cześć, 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 cześć. Ło, ty masz sześć H P. I patrzcie, jeszcze nas zjedzie. No nie, no po prostu kurde, no nie. Zjemy coś. Mamy mniej H P od niego. No i co teraz zrobisz? Masz tylko łuk, a ja mam pro elo E Q i pocisłem cię właśnie w jedną sekundę. Także widzieliście, takiego ziomka trzeba było po prostu wyczekać, aż on wyjdzie i padnie. Bo inaczej byśmy mogli zginąć to dosyć szybko. Czy coś tutaj ciekawego jest? Zaraz się przekonamy. Pierwszy raz, szczerze mówiąc, tędy idę. I, ale mam nadzieję, że zaraz gdzieś wyjdziemy. Po minimapie... O, patrzcie, podwójna skrzynka. Z tego co wiem, na Blitzach się nie otwiera jej dwa razy. No dokładnie. Tu chyba była jakaś dźwignia. Aha, dobra. To tylko to zamykało. No czyli co? Czyli wracamy na górę. E, no i co? Pierwszy frag już jest. Może nie było to za mądre, także się biłem na shifcie, on mnie cały czas odpychał. Bo z tego co wiem, to oni chyba mają puncha w tych łukach. Ale reszta całkiem spoko wyszła, tak sądzę. Tam nam się zbagowała część E Q, ale to nic, zaraz wyjdziemy sobie na dół. Czekajcie, gdzie było zejście? Ja mam bardzo kiepską pamięć, jeśli chodzi o takie e, pomieszczenia. Dobra.
Musimy sobie pobiec gdzieś w tamtą stronę e, i pozbierać może jakiś porządny E Q. No oj, znowu cofnęło, nie podoba mi się ten serwer. Coś ostatnio strasznie cofa i się psuje. Ale to mam nadzieję jest czasowe i wszystko się ogarnie. Nie mamy już jedzonka, co nie jest za dobrą rzeczą, bo jak nam spada jedzonko, to nie będzie nam się regenerować e, życie, kiedy zaczniemy dostawać jakiś damage. No i mam nadzieję, że jeśli kogoś znajdziemy, to właśnie on będzie posiadać jakieś żarcie, przynajmniej e, odrobinę, żebyśmy nie padli. Patrzcie, jak nam szybko to spada, ten pasek głodu. Nie wiem czemu, to nie jest normalne. Pewnie przez to, że tak trochę cofa. E, no cóż. Wcześniej było tak jakoś się stało, że nie cofało je, nie wiem czemu to tak było, ale to było całkiem spoko, że ta klasa nie cofała, ale chyba była wtedy za bardzo, za silna po prostu. No i znowu włączyli opcję, e, dobra, to jednak ty będziesz spowolniony. No i ktoś jest tam. I chyba on jest dosyć blisko, bo widzę, że ten kursor strasznie szybko się obraca. Czy on nie jest czasem gdzieś pod nami? Nie, no chyba nie. Musimy iść w tamtą stronę. O, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, ale się zbagowałem. I teraz trochę postrzelamy, a reszta się pobijemy. Dobra. Gin, gin, gin i nie żyje. Czyli co? Czyli przede wszystkim ruszajcie się. Gdy bijecie się, e, to da wam trochę mm, jakąś małą szansę, że on nie będzie widzieć, w którą stronę się przesuniecie, przez co nie będzie mógł was namierzyć, wycelować czy coś, ale już lepsi gracze raczej ogarniają. No i przede wszystkim rozglądajcie się. Jeśli widzicie, że załóżmy, e, że załóżmy zbieracie jakieś E Q, to ustawcie się w stronę gościa, który jest najbliżej, czyli na radarze, znaczy na, Boże, na kompasie widzicie, e, kto gdzie jest, co daje nam taką mini możliwość ogarnięcia, e, z której strony będzie potencjalny przeciwnik i zobaczenia go, e, jeśli właśnie będziecie podnosić to E Q. No i zapamiętajcie, że e, Q, słu-, e, Q służy do wyrzucania rzeczy. Patrzcie, jakaś skrzyneczka. No i oczywiście skrzynki. Wow, Blitzstara. Nawet się nie spodziewałem, że go podniosę. Nawet nie chciałem go podnieść, to było strasznie randomowe. Aha, i za niedługo będę zbierać na jakąś klasę, bo mówicie, że klasy są fajne. Wrócimy na spawn, aczkolwiek wydaje mi się, że na spawnie, e, tutaj nie znajdziemy żadnych, e, craftingów, ale jakoś głowy sobie nie dam uciąć. Dobrze, że mamy minimapę, przynajmniej widzę i się orientuję, gdzie jest ten właśnie spawn. Dobra, mm, craftinga nie ma, jest tylko enchanting, a enchanting raczej nam się nie przyda. O, któryś ziomek jest gdzieś tam, także udamy się w tamtą stronę. E, no i co? I możecie też strzelać z łuku, ale nie strzelajcie, jak widzicie, że gość jest całkiem blisko, bo niekoniecznie uda wam się go trafić, a, a wtedy on ma przewagę, że walnie was dwa razy, zanim wy zdążycie zmienić broń. Także z dalszej odległości ładujemy, z bliższej już nie. No, e, koleś jest chyba po drugiej stronie, tak mi się wydaje.
Powinien być po drugiej stronie. I na wprost nas, gdzieś tam. Mam nadzieję, że go nie przelecę, to znaczy nie ominę i wtedy wrócę się, a on mi na plecy wskoczy. Ale nie, dobra, mamy buty Sonika, trochę cofa w nich mimo wszystko. Boże, dwa razy cofnęło. Czy ja będę musiał co chwilę stawać, żeby mnie nie cofało? Lol, what, znowu. Naprawdę, tak się psujesz? Nie wiem, co się dzieje z tym M S G. Ktoś deadnął tu, no, bardzo odkrywcze. Jesteśmy na S G, tu raczej ktoś deda. O, widzę jakiegoś typa właśnie. O, i on ma żelazny mieczyk. Uff, to będziemy musieli go jakoś zajść od tyłu. Tutaj, o, i on goni innego typa. Dobra, mam nadzieję, że się będą bić. Jak się będą bić, to mamy szansę. Dobra, i teraz szybko go sklepać trzeba. Fuki, a gin, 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 gin. Dobra, udało się ich sklepać, znaczy jednego sklepać, drugi po prostu zginął śmiercią naturalną. Gdybyśmy nie mieli właśnie tego żelaznego, tego miecza, to raczej byśmy padli. Dobra, najbliższy przeciwnik jest gdzieś tam i nie widzę go za blisko, także możemy zacząć się bawić w wyrzucanie E Q i... O, jest żelazny mieczyk, dobra. To przede wszystkim trzeba podnieść. Czy coś tu jeszcze jest ciekawego do podniesienia? Może jakaś klata? E, nie, nie sądzę. Czekajcie, czy coś tu jest? Nie widzę. Ale musimy cały czas obserwować, czy tam nikt nie biegnie. Podnios, podniosę sobie tą potkę. Wypijemy. W sumie ona nam nic nie da, no ale po co ma tu leżeć? Klata. Potrzebuję... O, jest, dobra, widzę klatę. Dobra, i najbliższy przeciwnik jest gdzieś tam. Patrzcie, ile mamy patyków, niemożliwa ilość. No i widzieliście, oni się zaczęli bić i wtedy w momencie, kiedy oni się zaczynają bić, ty dopiero zaczynasz wchodzić do teamfightu, inaczej byś e, dostał jakieś niepotrzebne strzały, które by tylko utrudniły e, ci przeżycie. No, trochę się przycina to wyrzucanie rzeczy, ale zaraz mam nadzieję dorwę się do tej klaty, już jest coraz bliżej. Z każdym wyrzuconym itemem ta klata jest coraz bliżej. Oj, trochę przycina wyrzucanie tych rzeczy. Naciskam Q i muszę trochę czekać. Jeszcze dwa i jeden. No, wywal się. Jeszcze buty. No, ile muszę czekać do tej klaty? Znowu buty. Łuk. Sword. A, dobra, mamy wreszcie klatę, udało się. Jak długo to trwało. No i co? I najbliższy gdzieś przeciwnik jest tam i strasznie buja mi się kompas, to znaczy, że on chyba jest dosyć blisko albo się przemieszcza. E, no ale cóż, zaraz do niego dobiegniemy, chyba jesteśmy już ostatni i on też jest ostatni. Także co, jak widzicie, na statek. Nie rozkazuj mi, idę gdzie chcę. E, no jak widzicie właśnie warto jest e, wyczekiwać takich ludzi, bo oni się tam biją między sobą, nie zwracają uwagi, że ktoś może im wejść na plecy, tak jak w poprzedniej rozgrywce. Chciałem zaatakować jednego, drugi mi wszedł na plecy, no i zginąłem.
Eee, no cóż, właśnie o taki moment mi chodziło, żeby go nagrać na S G. Nie wiedziałem, czy uda mi się to zrobić, czy podczas live'a. Eee, będzie to raczej łatwiejsze, no ale wyszło na to, że akurat idealnie się złożyło. Eee, gościu wpadł na ten sam pomysł. Ten, ten, ten każe mi iść na statek. Domyślam się, że chodzi o ten statek. E, I mam nadzieję, że on się gdzieś tam zblokował i po prostu nie umie wyjść. Albo stoi z łukiem i pewnie będzie na mnie czekać. Na statek koło pustyni. Ja wiem, gdzie ja mam iść, nie jestem głupi. Może jestem nieogarnięty, ale nie jestem głupi. Dobra, lecimy. On gdzieś tutaj się musi kitrać. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak wejść na statek. Chyba tędy. Tylko że on ma taką przewagę, że skoro on w sumie pisze, to gdzieś tutaj musi się kitrać. I mam nadzieję, że zaraz go odkryjemy. Gdzie on tak naprawdę jest? Chyba jest pod pokładem. Tak mi się wydaje, że jest po, pod pokładem albo nad pokładem. Hmm. Jest nad pokładem. Dobra, widzę go. Spryciarz jeden. Dobra. Mam nadzieję, że on zejdzie, bo nie będę tak na niego czekać chyba do usranej śmierci, bo on się boi po prostu. No nie, on będzie sobie tam u góry siedział. To hotu, tak, żebyś mnie zrzucił. Nie jestem głupi, nie będę szedł na górę, przecież wystarczy, że mnie zrzuci i ja nie żyję. On myśli, że co, że ja zejdę. Ha, i co jeszcze? Hotu P V P, już to widzę. Właśnie mam całego dnia na nagrywanie. <laughs> Teraz się dopiero dowiedział, że pewnie nagrywam. I co? I co to zmieni? Nic nie zmieni, on dalej nie zejdzie. No nic. Trudno, będziemy musieli przeczekać chyba te cztery minuty. A może ja to po prostu wytnę, bo nie ma sensu. Nie, on nas na pewno zrzuci. To jest zbyt... Z nie, niepotrzebnie by tu wbijał. Gdyby nie miał zamiaru nas zrzucić, pewnie by tu nawet nie wchodził. Zaraz ogarniemy, wejdziemy na drugą stronę i spróbujemy go zastrzelić z łuku. Mam nadzieję, że on takiego łuku nie ma. Ma łuk, dobra. Widzicie? Wiedziałem. Będzie do nas strzelać. Aha, czyli trzeba po prostu szybciej zejść i najlepiej na drugą stronę. O nie, cofnęło nas. Widzicie? E, gościu jest po prostu sprytny i nie, znowu nas zbagowało. No nie, czy to oznacza naszą śmierć? Mam nadzieję, że nie. Nie, dobra, ukryliśmy się. Ale ten gościu jest straszny po prostu. E, dziecko. W skrócie dziecko. Nie walczy, tylko się kitra. No, po prostu nie mam do niego słów. Nie będzie nic robić. What the fuck, jak on mnie trafił? Dobra, schodzimy pod pokład. Ja się z nim już nie bawię. Po prostu go wyczekamy. Czy ja mam jakieś żarcie? Nie mam niestety. Znaczy inaczej, nie mam żadnego złotego jabłka, żeby zjeść. Eee, przedmioty w skrzyniach zostały odnowione.
Klata. Klatę już mam, ale nie dam mu. Niech sobie siedzi w tym eku, którym ma teraz. Czy on zejdzie na dół? Nie, nie będzie. On tam po prostu będzie siedzieć. Dobra, wiecie co? Ja proponuję już wyczekać te dwie minuty, albo jeśli chcecie, to po prostu przewincie o te dwie minuty. Eee, no ja będę musiał tylko gościa wyczekać i poczekać na deathmatch. Mam nadzieję, że mam lepsze E Q od niego. W sumie to wiem, że mam lepsze E Q. Eee, po prostu muszę go wyczekać. No cóż, i podmienimy sobie te buty od razu. I całe E Q, bo na deathmatchu. Eee, dam... Haha. Nie ma szans, zginie. Po prostu go zmiotę, zmiażdżę go jak robaka. Eee, no bo takie coś jest żałosne, to że on po prostu czeka aż, e, aż ja wejdę na górę, wtedy mnie zrzuci i będzie mieć fraga. Nie, tak się nie będziemy bawić. Plus to, że mnie cofa, co mi się nie podoba. Zdjąłem te buty Sonika, ponieważ tak będzie po prostu nam łatwiej. E, e, bo po prostu będziemy mieć więcej arm armora wtedy. Z tego co się orientuję, to to jest... Hmm, czekajcie, brakuje nam teraz czterech. Jak to założę, brakuje nam dalej czterech. Aha, nie. O, trzynaście ma. No to gratuluję, naprawdę, ale dojrzałość jest na poziomie dziesięciolatka. E, no cóż, poczekamy tą minutę czterdzieści. Nie będę się już nawet tam z nim wdawać w tą walkę, bo ona jest tak bezcelowa, bez sensu. On ma za dużą przewagę. No i widzicie, chowa się. Jak mały szczur. Jak szczur. Tyle powiem. No i co, właź tam z powrotem na górę. Będę do ciebie strzelać. A on ma jeszcze tą klasę i będzie nam zdecydowanie mocniej bić niż my mu. Została minuta, także ostatni strzał mogę walnąć. Nie umiem w niego trafić. Dobra. Nie, my się, ja się z nim nie mam zamiaru bawić. Po prostu wyczekamy tę minutę i zjedziemy go na deathmatchu. Jakie on ma w ogóle E Q, bo nie patrzyłem. Mm. <laughs> Na pewno ma coś szajskiego. Tak, szajski hełm, klata jako tako. E, no i co? I spodnie jako tako, buty pewnie ma żałosne. Jak cały typek. Szkoda, że nie mam tutaj żadnego craftinga, bym sobie skraftował przynajmniej jakieś, e, jakiś hełm żelazny był, bym wtedy miał o trochę więcej armora, ale nic, czekamy te trzydzieści sekund do deathmatcha i mam nadzieję, że nie będzie przede mną uciekał, bo jeśli tak, to będzie irytującym kolesiem. Mhm. O, chyba on nie wie, że to obejrzy siedem, jakieś tysiąc osób. Hehe. <laughs> Ciekawe, czy pozdrowi. Mm, jakiś kretyn. Także jak widzicie, Lampard D X, nawet nie umie X D napisać, jest żałosnym typkiem, który nie potrafi się bić. Na całe szczęście. Na całe szczęście nie mogę też go bić, pozdro. Oj, fuck, parkour.
I co? I zeskoczył. Czekaj, czy on zeskoczył do wody? Fuck. No i co? Ja teraz będę go musiał pewnie cały deathmatch gonić. Bo go nie pokonam. No i gdzie on jest? Czekajcie, znowu pewnie poleciał e, się gdzieś skitrać. Mam nadzieję, że teraz mu to nie wyjdzie. Dobra, i teraz ma śmierć. Na miejscu, fuck. Znowu zaczął uciekać. A i teraz już go nie trafiłem, ale muszę coś zjeść. Widzicie, jaki ziomek ciągle ucieka. Problem w tym, że ja mam buty ze speedem, a on nie, tylko że mnie cofa, go nie. Chyba, chyba go nie cofa. Tak sądzę. No właśnie, mnie już cofnęło. Oj, coś ta klasa jest niefajna w porównaniu e, do tej, którą mogłem mieć. No i cóż, przedłuża gościu tylko odcinek, bo prawda jest taka, że szans za bardzo nie ma. Dobra, ja go prześcignę. Aj, nie prześcignę go, bo nagle mnie coś cofnęło. A go nie. Dobra, wskoczył znowu do wody. O fuck, i to jest zły, zły pomysł, że ja mam z nim walczyć w wodzie, ja muszę po prostu dobiec do mostu. Albo nawet nie, on po prostu pobiegnie dalej i poczeka, aż mu się zregenerują życia. Problem w tym, że on nie ma żadnego dobrego E Q, a ja tak. Więc teoretycznie mamy przewagę, praktycznie też. Praktycznie jest martwy, jeśli znowu się to odbaguje, że będę go mógł pocisnąć. No i patrzcie, jeden H P. I teraz go jeszcze nie umiem trafić, dobra, już dwa. No nie! Trzy. Aj, dobra, muszę go dogonić po prostu. Bo widzę, że on będzie ciągle i ciągle uciekać, a H P mu się regeneruje. Niestety. Oj, fuck, znowu mnie cofnęło, niestety. Ale już siedem H P ma. osiem. O, jeśli wskoczy do wody, będę mieć przerąbane. Ale zbagowało go. Tylko gdzie? Dobra, tutaj. No nie, co to za zbagowana arena? Co się dzieje tutaj na tym S G? Nie podoba mi się to. Fuck, no jeszcze mnie cofa. O, goddammit, co to za walka? To miał być poradnik, jak prosto zabić gościa. On po prostu tylko umie uciekać. Plus to, że mnie cofa, ale go też widzę. Tylko że ja mam lepszego speeda. Chyba. No i co? I dalej będziesz uciekać, ja wiem o tym. Pozdrowiłeś widzów, to jeszcze teraz zaraz zginiesz, zjadę cię na ostro. Fuck, znowu mi speed się wyłączył.
Dobra, pięć. jeden H P. Dziękuję, dobranoc. Okej, dobra, sorka, że ta arena była taka długa. Cześć Natala, znowu jesteś na odcinku. Sorry, że była taka długa, ale mam nadzieję, że jako poradnik to może być. Wystarczyło wam e, przede wszystkim nie lecieć na fraga, trochę kminić. E, strategia jest bardzo ważna, bicie się już niekoniecznie. Sorry, że jakoś mnie tak przycinało na tej arenie, ale nie wiem, czy to jest spowodowane. E, może jakieś lagi na serwerze, może DDoSy, nieważne. Jak coś gramy na MySG, I H, H, I H, <laughs> Boże. E, nie wiem jak z tym skinem, zostawiam go chyba, wydaje mi się spoko, aczkolwiek dużo osób gada, że ten e, creeper z tyłu jest dla dzieci, a to z przodu nie jest fajne i nie wiem, co tu mam za jakąś ramkę, ramkę przy twarzy, nie wiem, co to jest za, oto to z tyłu, nie wiem, czy to widzicie, na, mm, z tyłu głowy, nie wiem, co to jest, ale mniejsza, chyba kaptur. Tak mi się wydaje. No i co? I mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, nie będę go już przedłużał. Jak coś, to możecie komentować, co ciekawego było. Jeśli macie jakieś prośby, też pytania, co właśnie robić na S G, żeby wygrać, to piszcie i co? Widzimy się pewnie w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.